Siemano! Witam w kolejnym odcinku z Need for Speed Underground 2. Jak widzicie, zaczynamy przy warsztacie i przyjechałem tutaj naszym Escalade'em, czyli tym SUV-em wielkim, jak widać. Widać, o, serdecznie tutaj, widać, widać. Dlatego, że ostatnio zarobiliśmy dosyć sporo kaski, bo obecnie mam 18,5 tysiąca prawie, więc postanowiłem, że ulepszymy ten samochód, jako że i on i tak służy nam głównie do wyścigów na SUV-y, które i tak pewnie będziemy później robić. No i jako że też tak długi czas jeździmy tym Nissanem, to pomyślałem, że ulepszymy sobie ten samochodzik w jakiś tam sensowny sposób, no i pojeździmy nim wyścigi. Tutaj parę rzeczy mam poulepszanych, jak widać. Mam też jakąś zniżkę, ale takie wszystkie podstawowe rzeczy chciałbym zainstalować, chociaż chyba mam wszystkie. Chociaż nitra chyba nie mam. Czyli mam wszystkie podstawowe, tak? To zajebiście. Nie, nie mam hamulców. Dobra, to hamulce sobie możemy wykupić. Dobra, niech będzie. Dobra, czyli tak naprawdę wszystko mamy oprócz tych takich dodatkowych rzeczy, które nam się ostatnio odblokowały, czyli te pakiety profesjonalne, tak jak tutaj mamy na przykład silnik. Także ulepszymy, cyk. Czy coś jeszcze? Komputerek mogę jeszcze ulepszyć, cyk. Apex Legends, wiadomo, wiadomo. I to chyba tyle. Nie, jeszcze zawieszenie możemy sobie podlepszyć. Dobrze, dobrze, cyk. No, a więc to tyle chyba z ulepszeń takich osiągowych. Teraz to w ogóle mamy chyba nawet lepszy samochód niż ten Nissan. Znaczy przynajmniej lepiej ulepszony, bo wiem, że tam niektórych pakietów w tym Nissanie nie kupowałem. Ale to nieważne, dlatego że teraz musimy się udać tutaj. Dlatego, że ja już mam pewien pomysł na ten samochód, ale to zaraz zobaczycie, jak to wszystko będzie wyglądać. Samochód będzie... Giń! Jebać znaki, o what the fuck? Samochód będzie wyglądać dosyć ciekawie, ale to wam zaraz pokażę, jaki jest plan. Myślę, że wam się spodoba, bo generalnie plan jest na najwyższym poziomie. No i teraz normalnie sobie po ulicach jeżdżą też suwy. God damn it, ale nadal się tym jeździ jak gównem. No ale i tak przynajmniej lepiej niż na samym początku. Ale dobra, witam, witam. Ja bym chciał zmienić kolorek. Czy ja mam w ogóle odblokowane te jakieś opalizujące czy inne gówno? Nie mam. No trudno, ale kolorem, jaki ja chcę wybrać, jest mianowicie ten. <laughs> Haha, tak! Myślę, że jeszcze jakieś pasujące klocki hamulcowe trzeba tutaj zainstalować, także też weźmiemy sobie różowe. Ty, właśnie, przecież teraz mogę zrobić ten taki Trixon tymi unikatowymi winylami. Czy w ogóle jakieś mi się nowe odblokowały? Mogę sobie Apex Legends zajebać, ale to akurat nie wiem, czy ja chcę to robić. Tutaj też są takie ciekawe kropeczki. O, albo taki, o to... Nie, dobra, no nie mam odblokowanych unikatowych, ale mam konkursowe, że które konkursowe będą tu pasować. Może motylki, tylko że motylki są czerwone i tak średnio pasują do różowego, ale no...
No nie wiem. Dobra, myślę, że zamontujemy sobie taki tutaj winyl na cały samochód. Z taką strzałeczką tutaj, proszę bardzo. I tutaj do tego zamontujemy sobie jednak te motylki. Tak. No i teraz wystarczy, że zmienimy sobie kolorek. Cyk. Dobra, i cofniemy elegancko. No i co, zajebiście wygląda. Kupujemy to. Oczywiście detale trzeba tu. Apex Legends, gdzie jest? Dobra, z przodu se damy Apex Legends, wiadomo. A z tyłu se damy też Apex, ale inny. Idealnie, cyk, zapisz. Co jeszcze tu mogę zrobić? Nic, no zajebiście. Oh yeah, no i zobacz, jak to wygląda. Tak. Tak, czuć moc. Oh yeah. Teraz jedynie karoserię trzeba zmienić, tam leciutko. Jakie tu są zderzaczki? Mamy taki zwykły z Oriona, dupny, jedynie do wyboru, ale niech będzie. Z tyłu również, progi również. No i spoiler, jaki spoiler bym mógł zamontować? Ja mogę w ogóle od razu tu ten zamontować? O dobra, z włókna winylowego se zajebiemy od razu. Wiesz, po co ja mam kurwa wydać tyle pieniędzy na takie rzeczy? Pa, tu se wezmę tego, idealnie będzie pasować. Tu se wezmę takie jebitne gówno. Tu se wezmę... O, to taki wkurwiony. No tutaj oczywiście Apex bierzemy, tu nawet nie będę się zastanawiać. Lustereczka niech będą takie okrągłe, a to sobie takie. Dobra, fele, co ja tu mogę zamontować ciekawego? Większość rzeczy to mam poblokowane w sumie, niestety. Ale to nic, to nic. Se jakieś wybierzemy fajne. Niech będą te gwiazdkowe, oczywiście największe. No i dobra, spoiler sobie zamontujemy, oczywiście największy jaki tylko można. Mamy tak, albo Reapera, o, Wildfire, dobra, ten też jest duży, ale chyba nie aż taki wielki. Bierzemy ławkę normalnie, pa jak zajebiście to wygląda. O tak, czuć tą moc, moc tego pojazdu czuć na kilometr. O ty szmato! No i jeszcze jakieś małe tutaj dodatki trzeba zamontować.
Hey, accessorize your ride with style and turn some heads when you race by upgrading your car's.
Takie jak neon, oczywiście różowy, czy purpurowy akurat w tym przypadku, ale to nieważne. Oczywiście kolor szyb, wiadomo, magenta, reflektorki, dekoracja tania, to sobie też mogę zajebać, hydraulika to w ogóle mi niepotrzebna, te spinerki jakieś fajne, takie na przykład.
O kurwa, to 1000 kosztuje, dobra, to w dupie to mam.
Ale zegar sobie mogę zmienić. Weźmiemy taki, tu kolorek weźmiemy taki, tu weźmiemy taki, a tu weźmiemy taki, zajebiście. Oh yeah, what the fuck, wyjechałem ze ściany właśnie w tym momencie. Jeszcze możemy zmienić teraz kolor felg na przykład. O, tu już widzę ciekawe kolorki. Bierzemy. I końcóweczkę wydechu jeszcze możemy pokolorować. Cyk. No i modernizację tego jakże przepięknego samochodu uważam za zakończoną.
Wydałem w pizdu pieniędzy, ale to nieważne, nieważne, nadrobimy, nadrobimy. I teraz mam genialny plan, pojedziemy na ten wyścig. Tak, pojedziemy tym gównem na sprint w samych wzgórzach. To jest świetny, świetny plan, świetny kurwa plan. Witam, wjeżdżam tu moją różową strzałą, siemano. O, no, to będzie genialny sprint tym samochodem. Ach, już to czuję, tak jest, tak jest.
Co jest kurwa, co to są za samochody? Halo, <laughs> przecież kurwa nie mam szans. Ej, ja myślałem, że...
Dobra, kurwa, nie poddam się. Zniszczę was. O kurwa, dobra, to nie jest jednak najlepszy pomysł chyba. O, goddammit, o nie, o nie. Spokojnie, spokojnie, damy radę, damy radę jakoś.
O kurwa, dasz radę, o ty kurwa.
<laughs> Dasz radę, samochodziku. Spokojnie, jeszcze to zwyciężymy. Dasz radę jeszcze ich dogonić, oni wcale tak nie odjechali i wcale już nie mam nitra, ale to nieważne, nieważne. Damy radę, damy radę. To tylko sprint we wzgórzach, gdzie jest milion zakrętów, a ten samochód w ogóle nie chce skręcać, jakby to był najlepszy pomysł na świecie. Patrz teraz, jak elegancko w zakręt wchodzę.
No ty gnoju, wracaj tu! Wracaj tu!
Że ja się od ziemi w ogóle odrywam. Ja pierdolę. <laughs> Ej, ale myślałem, że jak będę grać suwem, to też z suwami będę się ścigać nawet w normalnych wyścigach, ale widzę, że tutaj to gra jednak nie działa w taki sposób. No cóż, trudno. <laughs> Wypłynąłem na głęboką wodę, ale postaram się, no, staram się nie zatonąć. No zobaczymy, zobaczymy jak to wyjdzie. Jak na razie jestem czwartej, no stabilnie generalnie. <laughs> Zobaczymy, czy się uda. Jeśli mam być szczery, to tak średnio to widzę, ale rubber bandy, no to już mi nawet nic nie da. Spokojnie, jeszcze damy radę, jeszcze damy radę. Tak, generalnie, no... Niestety, niestety nie wyszło. Któż by mógł się tego spodziewać? Ja na pewno nie. Dobra, szybka przemianka pojazdu i zobaczymy, jak teraz nam pójdzie. <laughs> Wracamy jednak do Nissana jeszcze na chwilkę, bo nie ma szans, że ja to wygram <laughs> tym Escalade'em. No nie ma szans, no nie ma szans. Ale moim Nissankiem już jakieś szanse jednak są, bo ten samochód przynajmniej chce skręcać. No ty kurwo jebana. <clears throat> Na czym to ja... A, ten samochód przynajmniej chce skręcać, także no to już jest dosyć duży progres, jeśli mam być szczery, bo ten Escalade'ik no tak średnio, no tak średnio, aż mi się dziwnie jeździ teraz tym Nissanem. <laughs> Tutaj klikam strzałkę i on już od razu odbija w tą stronę, w którą skręcam, a w Escalade'zie to aż tak łatwo nie było. Tam to musiałem tak dusić przycisk, że prawie klawiaturę wyłamałem w pół. Dobra, bo są małe problemy techniczne generalnie. Ty gnoju. I ten Eclipsik nadal mi ucieka, ale go dogonimy jeszcze, spokojnie. Teraz tutaj leciutki drafcik.
O! What the fuck? Trochę źle wyskoczyłem, ale jest dobrze chyba. No ty kurwo, przestań mi blokować drogę.
No giń, no tak jest. Oh yeah, o, what the fuck? Gonią mnie. Nie jest dobrze generalnie, ale uciekamy, uciekamy. Czemu on tak zwolnił? Co on kurwa zwiedza? Podziwia widoczki, ja mu zaraz dam. Dam mu widoczek. Widoczek mojego tylnego zderzaka. Chodź tu, o, what the fuck?
No ty gnoju, no kurwa, akurat chciałem się napić.
No jestem ostatni, no. Nie taki był plan. Nie taki był plan, ale to nic. Mamy jeszcze sporo wyścigu przed nami, więc o, okej, dobra, okej, ale już jestem trzeci, także szybki awans, szybki awansik. Nie ma problemu, nie ma problemu. Dobra, już coraz bardziej ich doganiam, więc może jest
szansa. Dajesz, kurwa, szybciej. 80% wyścigu, zaraz będzie koniec, chyba nie dam rady. Chyba nie dam rady.
No, przynajmniej drugi, przynajmniej, nie? No. Ale nie mogę być drugi, muszę wygrać. Tylko że ten skyline, co wygląda jak gówno z tymi światłami, to mnie niszczy, no ale to akurat nic nowego, no to w końcu skyline. Giń, kurwa, to kurwa, okej. Taktycznie, taktycznie. Teraz wszyscy jadą tędy, więc ja też tędy pojadę.
O, wyboista droga, kurwa, co to za zakręty. No mogłem jechać normalnie.
Ale jest dobrze, jest dobrze. Jesteśmy pierwsi, już trochę przewagi zdobywamy, także nie ma problemu. Teraz tylko nie umrzeć.
Nie! Co to miało być? Kurwa, no i chuj.
No nie wygram teraz, no ja jebie. Ty, czy, co? Gdzie oni pojechali? Tu jest jakiś ten? No nie, bo trasa źle What the fuck? Dobra, nieważne. Jeszcze raz, jeszcze raz. No i łatwo wygrałem za pierwszym razem, wiadomo. Aha, i jeszcze odkryłem jedną rzecz, znaczy przynajmniej tak mi się wydaje, bo tutaj mamy pokazany etap pierwszy oraz etap drugi. Jak widzicie, etap drugi oznacza jakby pierwszą tą część mapy oraz tą drugą, czyli tą Beacon Hill i tak dalej, a etap pierwszy tylko tą pierwszą część mapy, ale my mamy odblokowane również wzgórza, czyli jesteśmy na etapie trzecim, czyli pierwszy etap mamy ukończony i mamy tu ukończone wszystkie wyścigi. Etap drugi również mamy ukończony, ale nie mamy tu ukończone wszystkich wyścigów i to też dlatego za te nieukończone wyścigi dostawałem tyle pieniędzy, bo najprawdopodobniej były to ukryte wyścigi, których nie znalazłem w drugim etapie i one się tutaj pojawiają, także myślę, że dzisiaj możemy to dokończyć, albo przynajmniej część z nich, zobaczymy jak dużo tego zrobimy, czyli w sumie nie muszę się bać, że to jakieś cheaterskie gówno robię, dostając tyle pieniędzy za wyścig, bo to jednak są te pochowane, także nie ma problemu, zaczynamy pierwszy wyścig i od razu zarobimy sobie troszkę kas. Ty, co jest? No what the fuck? Halo? Akurat teraz nie wziąłem suwa i mam wyścig z samymi suwami, przecież to nie ma sensu. Co jest? Halo, może się jeszcze okaże, że te suwy szybsze od mojego Nissana są, co? No, pewnie, pewnie. Ty, trochę nieciekawie to wygląda.
Co jeżeli te suwy się zeskalowały do poziomu mojego samochodu, mimo że nie mogą? Nie wiem, pojebało tę grę chyba, nie wiem, co się dzieje. Ale ścigam się z Hummerem, jadąc Nissanem i przewracam tego Hummera, wjeżdżając w niego ledwo co tak naprawdę, a Hummer to kurwa waży z 2 tony jak ciężarówka. What the fuck? Dobra, nie wiem, co tu się <laughs> dzieje, jeśli mam być szczery, nie mam pojęcia, ale to nieważne. Możliwe, że to będzie łatwe <laughs> zwycięstwo, ale tak chyba nie powinno być. A, chyba wiem, o co tu chodzi. To jest ten ukryty, znaczy ukryty, to jest jeden z tych wyścigów SUV-ów, który był w poprzednim etapie, ale ja go nie zrobiłem. I teraz odpaliłem ten wyścig, mając normalny samochód i jadę swoim normalnym samochodem w wyścigu na SUV-y. Okej? To ciekawe, ciekawe. No co za gnój, czemu on tak zapierdala? Przecież to jest niemożliwe. Dobra, no okej, <laughs> czyli chyba wiem, o co chodzi. <laughs> No to nieźle. Ale myślałem, że będzie... Okej, o... Okej, czyli działam jak ten samochód rampa z GTA 5. Okej, no <laughs> dobrze wiedzieć. Ja pierdolę, co tu się dzieje? Tu się wydarzyło w tym momencie więcej rzeczy niż w całym moim jebanym życiu. What the fuck? O nie, śmietnik. No i chuj. No nie, wracaj tu. No nie, no nie. Czemu te samochody są takie lekkie, jak ja bym je w ogóle, nawet nie wiem, what the fuck. Co ja powiedziałem, nie mam pojęcia, ale zobaczymy, czy zadziała z tym. Mogę wjechać pod niego? Nie, ale mogę go kurwa obrócić bez <laughs> żadnego problemu. Dobra, nie, okej. <laughs> Nie mam pojęcia, co tu się dzieje. Ale szkoda, że nie było napisane, że to wyścig SUV-ów. Bo bym chętnie go sobie ukończył moim SUV-em w końcu. Po to go ulepszałem, aby robić nim wyścigi SUV-ów, no ale nie mogłem, no trudno. Zobacz, no ty. Coś tam go niby podnoszę. Aż traci nawet panowanie nad samochodem i wjeżdża w ścianę. No, przecież takim samochodem wyścigi na SUV-y to totalne cheaty. <laughs> Nie wiem, co tu się dzieje. Ale dobra, ty, a ja zrestartowałem wyścig, czy nie? Chyba nie, no to chuj. <laughs> Ja pierdolę. No to nieźle, że podczas drugiego okrążenia dopiero się skapnąłem. Więc czekaj, restartowałem czy nie? Nie wiem, nie mam pojęcia, ale po prostu te suwy to tak mną zatrząsnęły, że tak powiem, że nie wiem, co się dzieje, ale pa, co się dzieje jak z chłopem. <laughs> Kręcę suwem, kurwa, na dachu, ja pierdolę, co tu się dzieje. <laughs> Szybki kręcią normalnie na dachu, tu se Hummera obracam <laughs> elegancko. O Boże, cudowne są te wyścigi. <laughs> Ja pierdolę, ty, ej, ale ten SUV z przodu tak zapierdala, zobacz to, ja jadę 230 na godzinę, a ten jeszcze szybciej, what the fuck, jak mój Escalade się ledwo do 140 rozpędza. God damn it, no siemano. Ty, tego też mogłem podnieść. <laughs> What the fuck. Ja pierdolę, to jest głupie. <laughs> Cudowne, cudowne wręcz. O, what the fuck. No dobra, no to jak na razie to po prostu jedźmy. Ale ten chłop tak zapierdala, no co jest? Zobacz to, ja go ledwo mogę wyprzedzić, ale ja już mam sposób na takich gagatków. Chodź tutaj, chodź tutaj, tak.
Ja pierdolę, to jest cudowne. <laughs> Głupie, ale cudowne. Niestety pod Hummera nie mogę tak wjechać. To jest jedyny plus Hummera chyba w tej grze. <laughs> Ale nie mogę pod niego tak wjechać, no niestety, no niestety. Ale na szczęście mogę go obrócić bez żadnych problemów, mimo że waży kurwa z 5 ton. <laughs> No ale ten kręciołek na tym dachu był <laughs> przecudowny. <laughs> A co się dzieje jak z chłopem? <laughs> Kręcę suwem kurwa na dachu, ja pierdolę, co tu się dzieje? <laughs> Dobra, no i tym razem pierwsze okrążenie mamy, znaczy wcześniej też mieliśmy, ale musiałem zrestartować jak debil, bo inaczej bym kaski nie dostał, a jak wszyscy dobrze wiemy, kaska jest najważniejsza. Dobra, ale teraz to im tak uciekam, że o, że nie wiedzą, co się dzieje.
Ale zapierdalam! O kurwa!
O, dobra. O nie, tylko nie beczki, już mnie gonią. Nie. Ale autentycznie na wyścigach SUV-ów nie ma w ogóle jakby ludzi na ulicach, żadnych takich samochodów normalnych, co się jadą. Podejrzane. Podejrzane. O, co tam? What the fuck, co tam się stało? Proszę zachować kulturę na drodze. No i cyk, w końcu to mam 4, 3, 7, 6, 7, 7. No i tutaj już normalną kaskę dostałem, bo to już nie był ukryty wyścig, tylko był to wyścig SUV-ów, więc no. Ale co my mamy tu jeszcze do ukończenia w drugim etapie? Mamy kolejny tor. Wydaje mi się, że to też będzie wyścig SUV-ów, dlatego że no nie jest to jakiś długi wyścig, ale nie jestem pewny, szczerze mówiąc. Ale chuj, spróbujmy chwila, wybierz samochód. Cyk. Śmiesznie się jeździ normalnym samochodem z suwami, ale ja bym chciał w końcu jakoś skorzystać z tego Escalade'a, nie po to go ulepszyłem, żeby siedział w garażu. O, no i proszę bardzo, mamy normalny wyścig. Teraz to możemy jechać, frajerzy. Ja i mój misiaczek was zniszczymy, no wypierdalaj tym Hummerem. Dobra, spokojnie, no ale tamten to już tak skorzystał z sytuacji, że to nie ma szans, już go już nawet dogonisz, bo to co? O ty gnoju. Ale spokojnie, moją różową strzałą to ja zwyciężę z każdym.
Chodź tu, gnoj. Dobra, rubber banding szybko. Okej, dobra. O kurwa. O nie, nie jest dobrze. Nie jest dobrze.
Nie jest dobrze, ale spokojnie, dam radę, dam radę. Dobra, patrz teraz to. Cyk, elegancko.
O, what the fuck. Dobra, dobra. Wszystko calculated. Okej.
Niestety pierwsze okrążenie raczej nie będzie moje. I jeśli mam być szczery, to nie mam pojęcia, czy dogonię kiedyś tego chłopa na pierwszej pozycji, bo on trochę zapierdala. Tak jak mówiłem, ten samochód to się ledwo do 140 rozpędza. Ty, ej, ale coś się tu dzieje chyba.
No, wpadłem w poślizg, ale to nic, to nic. O ty kurwo. Chodź tu, wracaj tu.
O, dobra, nie wiem, co on zrobił, ale może być. Może być, ja się tu poodbijam leciutko, ale to nic. To nic. Oh yeah. Teraz zwycięstwo będzie moje. Teraz jedynie rubber banding, cyk. Nikt się tego nie spodziewał, ale mój misiaczek wygra.
Dobra, drift. Okej, elegancko.
Elegancko. Dobra. No i zwycięstwo, łatwo. Kto ma najlepszego suwa w mieście? Chuj w cieście. Dobra, to mamy z głowy. Zobaczmy, co jeszcze tutaj jest do zrobienia. Kolejny tor. Nie jestem pewny, czy to dla suwów, ale zobaczymy, zobaczymy. Uuu, jednak dla suwów, no witam. Witam, witam, kurwa. Zniszczę was.
Tak jest, tak jest, wypierdalaj. Różowa strzała cię zniszczy. Tak jest.
Dobra, jadę na skróty, skrótasem, kutasem, tak zwanym. Tu na drifcie se lecę, zobacz to. Jaki motylek zajebisty. Tutaj kolejny skrótas, kutas, cyk. Oh yeah. Przez szklarnię normalnie jadę. Siemano, siemano. Ty no, ale oni też pojechali. Co to ma być? Tylko ja miałem znać takie sztuczki. No trudno. Dobra, lecimy.
Szmaty. Cyk, jebać znaki drogowe. Ciebie też, chłopie, w tym Lincolnie zajebanym.
To chyba Lincoln, nie? To nie jest ten Escalade, czy to jest Escalade? Nie, to jest... Nie. Nie, to jest Escalade. No dobra, nieważne. Nieważne, wybacz mi, bracie. Nie chciałem cię urazić, ale ja jestem kurwa lepszy.
O ty gnoju, może jednak nie.
O, kurwa, jaki bunny hop. What the fuck? Bunny chłop. Chłop na haksach napierdala, ale z moją różową strzałą to nie ma szans. Patera to.
Jak lecę, kurwa, bokiem.
I teraz znowu przez szklarnię lecimy.
O ty gnoju, no, zostaw mnie. Rubber banding, cyk. O ty kurwo, wracaj tu, wracaj tu. Tym gównem swoim.
Nie ma szans z moją różową strzałą.
No kurwa, skręcaj. Ty no nie wygram tego. Nie wygram, to już meta jest zaraz. A, o nie.
O, ty, ale boosta mi dał dziwnego. What the fuck, co to było? Nie wiem, ale nieważne, nieważne. No wracaj tu, no kurwa. 3 lata jadę ten wyścig i on mnie teraz zniszczy. No nie.
No nie, no nie, no nie.
No i chuj w dupę. A w sumie może to dobrze, bo nie zresetowałem chyba wyścigu. <laughs> Nieważne.
O, dobra patera, kurwa, co się dzieje?
Nie wiem, co tam się stało, ale dobra. Siemano wariacie w tym hamerze. Pozwól, że cię tu wyprzedzę tylko leciutko. No nie, nie pojechałem szklarnią. No to może nawet dobrze, bo oni też wtedy nie jadą. Przynajmniej nie powinni.
O, wy kurwy.
Dobra, pato. Cyk, bokiem se lecę normalnie. O ty, szmato. Nie, co tu się odjebało? Nie. Pierwsze okrążenie jest moje zaraz. Zobacz to, co się dzieje. Tu se jedziesz tędykt. Elegancko.
O, what the fuck?
Dobra, może być. No i cyk. Mamy to. Pierwsze okrążenie. Trochę nitra zebrane, także jest gitara.
No ty szmato, no kurwa, czemu oni mnie tak blokują, jak ja tego nienawidzę?
Tak jak ja bym im tego nie robił. Ale to tylko boty, no, to tylko boty. To oni mogą ginąć, ale ja nie mogę. No nie gadaj, że on kurwa znowu wygrał, bo rozpierdolę se łeb. Co? Nie wiem, ale pato, co się dzieje teraz. Kurwo.
No nie.
Szybko zawijaj go jak rogala, bo inaczej to chuj.
O, dobra. Frajer. <laughs> A, tak, tak. O, nie, nie, nie! Ty kurwo, o nie, po tobie to się tego nie spodziewałem. Nie.
<laughs> Nie wygram tego wyścigu, kurwa mać.
Tak, w końcu się udało, tak. Elegancko. Co my tu jeszcze mamy? Ciekawe, czy są jeszcze jakieś wyścigi SUV-ów niezrobione. Drift to raczej nie jest to, tak mi się wydaje. Ten sprint raczej też nie. No i tak naprawdę tyle nam tylko zostało. A spróbujmy pojechać drift tym SUV-em, zobaczymy, co się stanie. <laughs> Może być śmiesznie, może być śmiesznie. Obecnie śmiesznie wyglądają te samochody przy tym Escalade'zie. Takie malutkie samochodziki. Giń. Dobra, jestem ciekaw, jak ten kloc będzie się sprawowywać na drifcie. Jak na razie to no, nie jest tragicznie, ale mogłoby być lepiej chyba.
No ja pierdolę. O!
Dobra. Tutaj troszeczkę zawinąłem. No powiem wam, że nie, raczej nie. <laughs> Raczej to nie jest samochód do driftu. Więc zamieńmy go z powrotem na Nissanka, cyk, mapa miasta. No i lecimy teraz z porządnym samochodem.
Do tego typu wyścigów.
Więc lecimy, lecimy, panowie. O, no dzięki, dzięki. O ty kurwa. Dobra, spokojnie, pato, co się teraz dzieje? 11 tysięcy punktów. Jestem kurwa czwarty. Co to ma być? Jak teraz nie będę 50, dobra, okej, pierwszy jednak.
Drugi, no halo. Jak drugi, jak pierwszy mam być. Pierwszy.
Tak jest. Ty, ale nie zrobiłem jednej rzeczy. Nie zresetowałem wyścigu i nie wiem, czy to teraz będzie działać, bo wygrałem już. Kurwa! Nie! Tylko nie to!
23 tysiące punktów i co teraz, frajerzy? Jebać tych, co nie wierzyli.
Dobra, wygrałem po raz kolejny, tym razem jeszcze więcej punktów. No i zobaczmy. O, teraz dostałem kaskę, no i zajebiście. Dobrze, a więc co my tu jeszcze mamy? Dwa kolejne drifty co najmniej mamy jeszcze do zrobienia i jeden sprint chyba, także no zobaczymy. Może uda się nam jeszcze to w dzisiejszym odcinku ukończyć.
Także lecimy, gincie ludziska.
No ty gnoju, no co mi blokujesz? Blokujesz mi gaming, jak śmiesz. Ty to już koniec? Szybko, muszę to wygrać.
Kurwa, muszę to wygrać. Muszę to wygrać. Świetny drift, dziwko.
No i dobra, łatwo. Ty, ale nie zresetowałem wyścigu. Kurwo! Teraz każdy wyścig będę jeździć po dwa razy, bo ciągle zapominam zrestartować, no. Łatwo. No i mamy kaskę. Kolejny drift. Witam, witam. Ale fajne samochodziki. Dobra, trzeba pokazać tutaj totalną dominację. Oh yeah!
O, no 17,5 tysiąca może być, może być. Oh yeah!
25 tysięcy punktów. To mój high score chyba.
Szybciej, szybciej jedź, kurwa, nie ma czasu.
Muszę to wygrać jak najprędzej. Dobra, łatwo. Ty, ja zresetowałem wyścig? Kurwa mać.
<clears throat> Dobra, łatwe 88 tysięcy punktów. No i tym razem już z restarcikiem, także możemy zawinąć hajsik bez problemu. No i następny wyścig, już chyba ostatni, jaki musimy zrobić, to jest ten, czyli nieukończony sprint. Więc wjeżdżamy tu jak do siebie. Witam, witam. Co my tutaj mamy za samochodziki? Mamy jakąś Mazdę i inne gówno, ale to mnie akurat nie interesuje, dlatego że startuję, kurwa. I patera, co się dzieje? Wyskok? Dobra, to jednak nie był wyskok, ale rubber band. O, ty szmato. Co to ma być? Czemu oni tak jadą szybko? Halo? Halo, proszę wypierdalać. Mam jakieś dziwne wrażenie, że ten samochód jakoś lepiej jeździ, ale to może dlatego, że
Tak długi czas jeździłem, kurwa, klocem. Znaczy długi, no powiedzmy, niech będzie. O kurwa mać, no co to się dzieje? Nie podoba mi się coś takiego, bo przegrywam.
I patera to największy rubber banding wykonany przez człowieka. Oh yeah, oh shit. No cóż, próbowałem ich dogonić, ale no niestety nie wyszło, no cóż, no cóż. Ale to może nawet dobrze, dlatego że nie zrestartowałem kurwa wyścigu. Pato, pato. Cyk, o, what the fuck. Jak z procy, jak z procy. I tutaj również można wylecieć elegancko. Oni się nie spodziewają się tej prędkości, jaką właśnie osiągnąłem w tym momencie. Prawie umarłem, ale to nic, wszystko w porządku. Rubber banding największy na świecie. Teraz tutaj trzeba zwolnić, bo tu jest rondo.
No nie, szmato, wracaj tu.
Nie dam ci wygrać tym razem. Oh yeah.
Jedziemy szybko do mety. Kurwa, szybko, blokuj frajerów od razu na starcie, jak będą próbowali cokolwiek robić.
Dobra, łatwe zwycięstwo. No i w taki oto sposób kończymy wszystkie wyścigi w drugim etapie gry. No.
Halo, zapisz mnie.
Tak, czyli w etapie, który już wcześniej przeszliśmy, ale no, pierwszy mamy ukończony w 100%, raz drugi. Tak, to już nie ma żadnych wyścigów do ukończenia. A z takich normalnych, no kurwa, no z takich normalnych na mapie też nam tak naprawdę dużo nie zostało, bo został nam jeden tor, jeden drag, jeden sprint, no i URL.